Stój, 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 stój! Słuchaj. Nie, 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 nie. Dobry. Dzisiaj, ojej, jedna z najgorszych robót, według mnie oczywiście, na gospodarstwie po sezonie. A to już świadczy o tym, co tu się dzisiaj będzie działo. Ano będzie, zapowiadają zimę, więc trzeba troszeczkę umyć sprzęt. Oczywiście powiem wam tak, ja nie będę tego robił w nie wiadomo jaki sposób, ponieważ ma przyjść jakiś mrozik delikatny, więc chcę to zrobić, że tak powiem, z grubsza. Najbardziej chodzi mi oczywiście o agregat, o zbiornik nawozowy, bo tam lubi se podciekać. Łapy, to wezmę tylko młotek, opukam z tego suchego błota. No a jak padało ostatnio, to zobaczcie, o tutaj się zbiera. Więc te miejsca chcę, tutaj już mam otwartą tą klapkę, bo zostawiam otwartą zawsze. Tamtą też zaraz otworzę. Chcę umyć troszeczkę w zbiornikach, żeby to wszystko ściekło. Jest podłączony teraz, włączyć dmuchawę, żeby to wszystko wywiało do suchego i będzie święty spokój. Przystawki nawet teraz nie będę mył, bo po prostu szkoda to babrać, jak to i tak nie wyschnie. Naprawdę szkoda to męczyć. A po prostu wezmę i to zrobię następnym razem. Może ktoś z was zaraz zapyta, no to czemu dopiero tak późno myjesz, jak to już jest koniec listopada? I po części macie rację. Ale tylko... Czemu się nie włączasz? Ale tylko po części, bo ja jeszcze w ubiegłym tygodniu, czy jest piątek 26 chyba? Jak dobrze pamiętam? Jeszcze w niedzielę, tą co teraz minęła, miałem jechać na sianie, bo miałem telefon. No, koła też niech się złożą. Jeszcze miałem jechać na sianie i dlatego tak wyszło, że to wszystko jest późno. Później miałem kilka dni takich, że musiałem pojeździć, parę spraw pozałatwiać. I nikt się tak naprawdę... Znaczy, można było się spodziewać, że pogoda się popsuje. Pewnie, że tak. Dobra. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że nastąpi to tak szybko.
Bo to, że się zepsuje, to wiadomo, no w końcu już jest jesień. Gałęzie. Już jest jesień. Późna jesień. Idzie wszystko do zimy. A z tą pogodą to też nigdy nie przewidzisz. Nawet synoptycy nie potrafią jej dobrze przewidzieć. Ponieważ ostatnio jak oglądałem jakieś prognozy, to powiedzieli, żeby nawet do tych grudniowych świąt, czy tam do Sylwestra nie spodziewać się tego, że będą jakieś opady. A tu nagle... No. Także bądź tu człowieku mądry i pisz wiersze. O, gdzieś tutaj się ustawimy. Ja też nie chcę zbyt blisko tutaj, żeby sobie nie narobić chlapy, ponieważ w stodole jeszcze mamy niemało rzeczy do zrobienia. Nie no, to tak to nic nie da, nic to nie da, to by nic nie dało i tak. A zaraz tam uderzę w coś. O! Będzie dobrze? Będzie bardzo dobrze. Podniosę sobie go, bo muszę wejść, żeby odkręcić jeszcze aparat nawozowy. A później damy go nisko. I dlatego ta robota została na teraz, krótko mówiąc. Dobra, rozłożyłem, przygotowałem, przepłukam, złożę i schowam. Na razie będzie schowany tutaj w przejazd, żeby niczego nam nie blokował. A później, jak już zrobimy stodołę, to przeparkujemy go do stodoły. <laughs> Ha, ha, ha. To będzie coś wspaniałego. Coś wspaniałego to będzie. No dobra. Biorę się za robotę. No i chodzi. Niech pochodzi tak z 5-10 minut. Wydmucha wszystko i będzie ok. Umyłem tak jak widać na załączonym obrazku. Umyłem tutaj gdzie sekcję, gdzie nawóz, to wszystko powymywałem w środku. Zbiornik. Jeden, drugi. Tak żeby tam nie było, wiecie, jakichś zastoisk nawozowych. Łapy obstukałem z ziemi, żeby był spokój. Jeszcze tylko poobstukuję łapy na przystawce i tyle. Troszeczkę tutaj silnik z tej strony umyłem, bo jak ktoś gdzieś tam kiedyś oglądał, to miałem tam drobny wydziek ropy. Kapało, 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 wiecie, kurz się zbierał i zrobiła się taka mazia. Miałem tutaj trochę takiego płynu, jak wymienialiśmy hamulce w Audi.
Brake cleaner. No i gościu mi powiedział, który mi to sprzedał, że też do silników to używa, że to jest super. I rzeczywiście naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie ten brud zszedł. Chociaż tak brakło mi tego środka, musiałbym mieć trochę więcej, żeby to zrobić naprawdę dokładnie. Ale jest okej, jest okej. Resztę to takie porządne mycie. Ja bym chciał zrobić to teraz przed zimą, żeby stało to wszystko czyściuteńkie, ale te warunki to tak nie bardzo. Więc wyjadę wiosną, jak wyjdzie pierwsze słońce i przed wyruszeniem do pracy. O kurczę, zgubiłem jeden ten. Zgubiłem jeden uchwyt do kół bliźniaczych. Odkręcił się. Fest, ale lipa. No nic, trudno. Więc wtedy, jak będzie ciepło, to się umyję na spokojnie. Jakbym miał karchera na gorącą wodę, to też inaczej. Ten brud by dużo szybciej schodził, a to umyć to porządnie, to graniczy z cudem. No chyba że jeszcze będzie jakiś taki ciepły, naprawdę fajny dzień, chociaż z jeden ciepły, mam na myśli z 6 stopni chociaż, na plusie może 8 i bez prognozowanych przymrozków czy mrozu, no to bym jeszcze wyjechał traktorami i je porządnie jeszcze umył. Ale jak ma być bardzo zimno, to wolę nie ryzykować. I po akcji myjącej. Teraz tutaj wjedziemy, bo dzisiaj ma padać śnieg, ciekawe. Wjedziemy, Fendt też jest schowany tam pod tym, chociaż trochę maska mu wystaje, ale jest ok. Zaraz moja małżonka tutaj pięknie wjedzie. O, do tyłu. Bo tutaj jest, żeby ten... No, wjedzie ładnie tutaj i koniec. Także jesteśmy prawie, prawie przygotowani do ziemi. Do ziemi. Do zimy. Jesteśmy prawie przygotowani. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym. Stój, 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 stój. Do tyłu, tak, ino. Pomalutku, pomalutku.
Dobra, dobra. Już, już, już.